Siema widzowie, z tej strony Husarza, a dzisiaj pokazuję wam najlepsze skiny z każdej, jakie najgorsze skiny z każdej rzadkości. Okej, najpierw zaczynamy od, oczywiście od tej rzadkości.
O i tak, o ile jeśli, jak jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to walnij ten przycisk subskrybuj i daj dzwonka, bo niedługo film z zbijania trzydziestu tysięcy pucharków Brawl Stars.
Okej, to teraz najlepsza, najgorsze przebranie za dwadzieścia dziewięć gemów. Tutaj jest wiele, ale naprawdę dużo, dużo, dużo ładnych skinów, tak na przykład jak zbłąkany Leon jest bardzo ładny, Senny Sandy, albo tutaj jeszcze jest ładny G T Max. Ale jeden, ale jeden ze skinów jest wyjątkowo paskudny. Mówię tutaj o... Chwila. Mówię tutaj o różowej Piper. Serio, ten skin nawet dobrze nie wygląda. Moim zdaniem nie powinien być za dwadzieścia dziewięć gemów, bo totalnie nie jest warty swojej ceny. Powinien być za darmo. A dokładniej, że jak jest na przykład Mortis, to na przykład tutaj Mortis w cylindrze i że jest Mortis, jak się odblokuje takiego oto Mortiska, to, to przy okazji się odblokowuje Mortis w cylindrze od razu za darmo. Tak samo powinno być z Piper i różową Piper, więc wiecie, o co chodzi. Teraz y, y, przebrania bardzo rzadkie. O! Jest taki, takie przebranie nowe. Z Brown and Friends. I tutaj też jest wiele ładnych skinów, takich jak na przykład Dino Leon. Albo ładny tutaj też jest... Y, niech ja tutaj znajdę jeszcze jakiegoś ładnego skina. O, Rekin Leon też jest ba- bardzo ładny. Ale najbrzydszym skinem z, z tych wszystkich jest zdecydowanie kartoflany Squeak. Ten, ten skin jest tak paskudny, że nawet jakby był za dwadzieścia dziewięć gemów, to bym dalej go nie kupił. Serio, mam nadzieję, że nigdy by, że nigdy mi nie, nie wypadnie. A poza tym jak ja go widzę, to, to tylko jedna piosenka mi y, od razu wchodzi do głowy. Polak godny jest ziemniaka, ziemniak godny jest Polaka, święto ziemniaka, święto ziemniaka. Ale serio, ten skin jest tak paskudny z wyglądu, a, a, a najgorzej, że ma animację w lobby, więc nie może być za dwadzieścia dziewięć gemów i ma animację w grze, przez co też nie może być za dwadzieścia dziewięć gemów. Serio, jest, jest taki ładny skin do, do Squeaka za dwadzieścia dziewięć gemów. Gdzie tutaj jest ten skin? O, piaskowa nuta. Patrzcie, jaki piękny skin. To można kupić. To jest ładny skin naprawdę. Po, po co brać tamten, tamten syf brzydki, skoro ma się coś tak ładnego? Teraz przebrania epickie.
Tutaj mamy też wiele ładnych, takich jak na przykład buntownik Mortis, który ma nawet głos zmieniony, ale najokropniejszy jest Edgar Tata. Serio. Jeszcze nie ma zmienionych, no, dźwięków.
Tak by the way, to ten Edgar wygląda, jakby szedł na randkę z Miko.
Serio, co to, co to ma być? Ale ten skin jest, jest przepiękny w porównaniu do, do innego skina, który to jest. Chwila. I... Gdzie to jest? Jeszcze Bullmank, też ten, tego skina też muszę tutaj powiedzieć. Jak na przykład ta, taka różowa Piper kosztuje tylko dwadzieścia dziewięć gemów, to za to coś, co ciężko nazywać skinem, Supercell zażyczył sobie sto pięćdziesiąt gemów. Przecież przeciwnicy będą ginąć od śmiechu, że ktoś tak zmarnował swoje gemy. Serio, gdzie jest ten? To jest tutaj? Tak, tutaj jest San, Salin Nani. Tak po prostu mogę te, tego skina ocenić. Ten skin jest tak paskudny i tak nie opłaca się go kupić. On nie ma animacji w lobby. Jak, jak to niby, dlaczego to, to kosztuje aż tyle? Coś tutaj się zepsuło. Żeby miał chociaż, żeby chociaż był ładny, jak na przykład taki serenadowy Poco. Okej, może nie ma animacji ten serenadowy Poco, ale serenadowy Poco przynajmniej wygląda ładnie, a to coś. Okej, teraz y, przebrania mityczne. I tutaj, no akurat to jest proste do wybrania, które jest najbrzydsze. Brat Bo. Serio, to, to jest tak dziwne. Nie, mi się po prostu nie podoba. Ten skin, ta, e, to nie jest aż taki brzydki skin, ale jest po prostu najgorszą z opcji. A na przykład jest taki naczelny Bo, a żeby sobie go kupić, to trzeba mieć brat Bo. Moim zdaniem Supercell powinni to ogarnąć w, w takim sposobem, że, na, że żeby tego kupić, trzeba, trzeba by było najpierw kupić tego naczelnego Bo, który jest pięćdziesiąt razy ładniejszy. Okej, teraz legendarne przebrania. No tutaj to jest akurat proste. Mecha, Ed, Mecha Edgar wersja zero zero, Mecha Edgar zero jeden i Mecha Edgar. Przecież to jest jasne. Wiadomo, że Edgar będzie zawsze i wszędzie jechany za to, jakim jest no skillem. Jeszcze kreskówkowy Spike jest taki średni, ale już się trochę do niego przyzwyczaiłem.
Ten złoty mecha kruk też nie pasuje do kruka. Mówi, mówiliście mi w komentarzach do z ocenianym skinów do kruka, że powiedziałem, że żółty nie pasuje do kruka, a Feniks Kruk jest żółty i powiedziałem, że, że jest ładny.
Tylko, że, tylko, że ogólnie to y, Feniks, Feniks Kruk nie jest już krukiem, tylko Feniksem.
To jest kruk, który się zamienia fe, w Feniksa, a więc, a więc, a więc to już pasuje do Feniksa. Jak, jak, jakim, w jakim kolorze miał być innym Feniks? Okej. Jeszcze to te srebrne i złote, ale tutaj mogę wybrać wszystkie skiny z tych kategorii, bo wszystkie są do niczego. No.